Cześć! W dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was coś specjalnego, a mianowicie propozycje prezentów bardzo nietypowych, alternatywnych i przede wszystkim bardzo magicznych. Jeżeli jesteś czarownicą, innowiercą, lubisz rękodzieło, interesujesz się magią i ezoteryką i szukasz prezentu dla samego siebie, lub w Twoim otoczeniu znajduje się osoba o takich nietypowych zainteresowaniach, określająca się mianem wiedźmy czy innowiercy i ceniąca ręcznie robione produkty, to koniecznie musisz zapoznać się z moją propozycją prezentów. Będzie bardzo dużo zapachów, rękodzieła, magicznych akcesoriów i książek w różnych przedziałach cenowych. Mam dla Was także kody rabatowe, także w tym roku naprawdę możecie czerpać z tego filmu pełnymi garściami. Zacznę od rzeczy, którą darzę szczególnym sentymentem, bo sama ją kiedyś w prezencie świątecznym otrzymałam. Mam na myśli oczywiście czaromarownik, czyli magiczny kalendarz dla wiedźm i osób wkraczających w świat magii. Tak wygląda tegoroczna edycja, a tak prezentuje się okładka kalendarza na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jak widzicie, są to zupełnie różne światy. Przyszłoroczna edycja kalendarza kojarzy mi się bardzo tak folkowo i symbolicznie. Zwróć uwagę na tego czerwonego ptaka. Co prawda <laughs> nie znam się na ptakach i nie wiem, czy to był celowy zabieg twórców kalendarza, ale mnie on bardzo kojarzy się z takim ptakiem, kardynałem szkarłatnym. Kardynał to ptak bardzo ceniony przez rdzennych Amerykanów. Jest symbolem miłości, szczęścia, spełniania marzeń. Wierzy się, że te ptaki są posłańcami z zaświatów, a kiedy się nam przyśnią, oznacza to powodzenie w przedsięwzięciach. Poza tym w niektórych kulturach są symbolem świąt i zimowego przesilenia, więc mnie ta okładka bardzo pozytywnie się kojarzy, bo ja wręcz uwielbiam zimę i zimowe przesilenie. I co tu dużo mówić, jak każda poprzednia edycja i czaromarownik na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok jest idealnie dopracowany, zaczynając od formatu, poprzez okładkę i kończąc na zawartości. To nie jest typowy kalendarz. Znajdziecie w nim dawkę magicznej wiedzy, trochę o zielarstwie, o sabatach, różnych świętach, różne przepisy, ćwiczenia i medytacje. To bardzo umila użytkowanie kalendarza, bo poza zwykłym notowaniem możecie przy okazji dowiedzieć się czegoś nowego. I przy tym wszystkim czaromarownik jest bardzo lekki.
Nie znajdziecie lepszego magicznego kalendarza. Ja ogarniam życie z czaromarownikami od <laughs> bodaj dwa tysiące czternastego roku i sama swój pierwszy, tak jak Wam wspominałam wcześniej, swój pierwszy kalendarz otrzymałam właśnie w prezencie takim świątecznym na Wigilii klasowej. Kiedy to było? Dobra, lecimy dalej. Kolejne propozycje prezentów to świece. Każda wiedźma ceni świece, szczególnie te ręcznie robione. Im więcej, tym lepiej. Nie oszukujmy się, spójrzcie na moje tło. Jeżeli nie znacie rękodzielniczych świec Witchy Tears i ich autorki mega uzdolnionej Martyny, to koniecznie musicie je obczaić. Martyna jest polską rękodzielniczką, tworzy świece w takich mroczno-halloweenowo-gotyckich klimatach. Znajdziecie u niej świece dekoracyjne, rytualne, woski do kominka oraz świece w szklanych słojach. Wybór zapachów jest po prostu ogromny. Od takich typowo spożywczych i słodkich po zapach typu powietrze po burzy. Ja mam tutaj świecę o zapachu białej czekolady i drugą o zapachu herbaty z cytryną. Obie pachną fenomenalnie i słuchajcie, ta o zapachu białej czekolady rzeczywiście pachnie białą czekoladą, to się da rozpoznać, no coś niesamowitego. Spójrzcie też na zapakowanie paczki. Martyna wkłada dużo serca w to, żeby paczka od niej przyszła do Was cała i zdrowa. Robiąc prezenty, warto pomyśleć również o naszych rodzimych rękodzielnikach i polskich sklepach. Ja sprezentuję jeden zestaw świecy i wosku od Martyny Adzie Edelman, z którą nagrałyśmy bardzo dużo filmów, wszystkie możecie zobaczyć na moim kanale. Mam nadzieję, że Ada teraz tego nie ogląda, bo będzie miała spoiler. <laughs> Do Ady poleci świeca Tea Time with Spirits. Jakoś ta nazwa mi się z nią kojarzy, no wiadomo, Ada jest medium, więc od razu mi to przychodzi na myśl. Oraz woski do kominka Sweet and Spooky. W ogóle mam też dla Ady przygotowane jedno ciastko z malunkiem karty Tarota i wreszcie mogę wysłać do niej paczkę. A Martyna przygotowała dla Was kod rabatowy Paranormalia dziesięć. Macie z nim dziesięć procent rabatu na wszystko oprócz promocji, także idealnie się składa, świetnie przed świętami. Dzięki Ci, Martyna, za kod rabatowy dla moich widzów. A jeżeli jesteśmy już przy świecach, to muszę Wam powiedzieć, że oferta sklepu Czary Mary, który obejmuje patronatem mój kanał, z czego się bardzo cieszę, cały czas powiększa się o nowe świece. W sklepie znajdziecie duży wybór świec z wosku sojowego, z drewnianymi knotami, o przeróżnych zapachach, ale również świece intencyjne, świece rękodzielnicze do rytuałów i świece magiczne. Na tych ostatnich chciałabym się skupić. Ja mam tutaj świece sukcesu. Jak widzicie, każda z tych świec zamknięta jest w wysokim szklanym słoju, co bardzo kojarzy mi się z brucherią i Każda z nich pachnie inaczej i jest udekorowana ziołami i minerałami. Z tego co pamiętam, moja świeca pachnie lawendą i koprem włoskim, a udekorowana jest y, suszoną lawendą i ametystami. Na stronie sklepu jest też podana dokładna instrukcja, jak spalać takie magiczne świece. Jest tam przedstawiony taki swoisty rytuał, więc jeżeli chcielibyście komuś y, taką świecę podarować, to warto taką instrukcję załączyć, wdrukować czy napisać na ozdobnym papierze. Kolejna propozycja prezentu to karty. Wiem, wiem, różnie się mówi. Jedni twierdzą, że karty tarota, karty wyroczni nie powinny być dawane w prezencie, a inni mówią, że jedynie tych sprezentowanych można używać. Słuchajcie, najważniejsze to moim zdaniem to, żeby nie kupować kart używanych już przez kogoś innego. Oczywiście możecie dać komuś czy otrzymać od kogoś karty w prezencie, szczególnie karty wyroczni. Ważne jest, żeby były to karty przez Was wybrane, takie, które się Wam podobają, a nie takie, których nigdy na oczy nie widzieliście. Te karty mają z Wami rezonować, więc jeżeli chcielibyście, marzy się Wam jakaś ka- talia kart tarota, chcielibyście ją dostać w prezencie, czy kart wyroczni, to warto podesłać po prostu osobie, która będzie Wam kupować prezent, jakie karty sobie życzycie, żeby nie wybrała źle, bo one mają z Wami przede wszystkim rezonować. A ja mam dla Was kilka propozycji. Księżycologia to karty w języku polskim z, uwaga, posrebrzanymi bokami. Mówię uwaga, bo takie zdobienia w kartach rzadko się zdarzają i jeżeli już, to zwykle są złote. Jest to talia, jak sama nazwa wskazuje, księżycowa. Bardzo mocno rezonująca z księżycem, a więc będzie to gratka dla tych, którym do naszego satelity blisko. Książeczka dołączona do kart jest również w języku polskim. Kolejna talia to Halloween Oracle. Och, ona jest już w trochę bardziej mrocznych klimatach. Ma ona właśnie motywy halloweenowe. Jest pięknie wydana, a same ilustracje są wręcz zachwycające. Idealna dla jesieniar i dla fanów Halloween, sabatu Samhain i dziadów. Słuchajcie, ja po prostu uwielbiam tą, tą talię, po prostu ją uwielbiam. Santa Muerte Oracle to kolejna nietypowa propozycja. Koszulki tej talii tworzą razem tablicę Ouija. Sama talia jest bardzo mocno w klimatach Santa Muerte i posiada dużo symboli do niej nawiązujących. Jeżeli ktoś chce poznać bliżej samą Santa Muerte, kult Santa Muerte, to myślę, że ta talia może w tym pomóc. Goddess Love Oracle to jedna z moich ulubionych talii kart wyroczni. Na kartach widnieją różne wizerunki bogiń nawiązujące do sabatów, pór roku, duchowych przewodników. Ta talia jest bardzo eteryczna i ma w sobie pewną delikatność.
Jeżeli lubicie takie klimaty, to warto ją poznać. Czas przejść do książek. Książki to zawsze dobry pomysł na prezent, szczególnie że obecnie pojawia się naprawdę dużo nowości w tematyce magicznej. Idealna na prezent jest książka Young Oracle Tarot, którą niedawno na kanale recenzowałam, więc teraz nie będę o niej za dużo mówić. Link do recenzji zostawię Wam w opisie. Ta książka jest naprawdę pięknie wydana, no zresztą sami spójrzcie, będzie pięknie zdobić biblioteczkę. No i oczywiście jest to książka do nauki kart tarota, nawet dla tych najbardziej opornych. Kolejnym dobrym pomysłem na prezent jest książka Magia Kuchenna, receptury, przepisy, techniki i składniki niezbędne w kuchni czarownicy. Spójrzcie tylko na to wydanie. Jest dość duża, owszem, ale ma w sobie dużo wiedzy o magii kuchennej. Można nawet tę książkę nazwać swoistym podręcznikiem do magii nie tyle kuchennej, a po prostu domowej. Może zainspirować do przekształcania codziennych czynności w magiczne rytuały. Księga eliksirów jest również pięknie wydana i też poniekąd dotyka magii kuchennej. Znajdziemy w niej mnóstwo pomysłów na magiczne napary i eliksiry dostosowane do sabatów, faz księżyca czy znaków zodiaku. Moim zdaniem ona również jest fantastycznym pomysłem na prezent, bo tego typu książki z przepisami bardzo motywują do wplatania w codzienność szczypty magii w bardzo prosty i na każdą kieszeń sposób. Ciekawym pomysłem na prezent i <laughs> w sumie też totalnie uroczym jest Księga Zaklęć Małej Czarownicy. To jest taka malutka książeczka, yy, która ma przepiękne ilustracje i dedykowana jest dla yy, już bardziej młodszych czytelników. Powiem Wam, zresztą już to mówiłam w tym filmie, w którym ją recenzowałam, w którym więcej o tej książce opowiadałam, że gdybym ja była dziewczynką, nastolatką i dostałaby taką, dostałabym taką książkę, interesując się tym, czym się interesowałam, czyli wiecie, duchowością, różnymi wierzeniami, ezoteryką, tak wkraczałam bardzo powoli w ten świat, to byłabym zachwycona, bo są tutaj przewspaniałe, różne proste rytuały opisane, naprawdę fajnie się ją czyta i no, możecie się na nią zastanowić, jeżeli szukacie właśnie takiej lekkiej, przyjaznej dla dzieci książki o tematyce magii. Ostatnie książki, które moim zdaniem nadają się na prezent, to w zasadzie seria książek o żywiołach. Każda książka z tej serii opisuje inny żywioł i pracę z nim, e, jaką rolę dane żywioły odgrywały w mitologiach, wierzeniach i kulturach różnych zakątków świata, jaką rolę odgrywają w magii, w jaki sposób pracować magicznie z konkretnym żywiołem. Jeżeli znasz żywioł, który rezonuje z osobą, której robisz prezent, wystarczy po prostu wybrać odpowiednią dla niej książkę z odpowiadającym jej żywiołem. No i oprócz tego okładki, jak zawsze, zachwycające. A jeżeli chcesz sprezentować coś innego niż książka, ale wciąż w takich magicznych klimatach, no to słuchaj, tutaj również mam kilka propozycji. Ostatnio byłam w Tigerze i znalazłam tam przepiękną kolekcję, bardzo witchy, w bardzo rozsądnych cenach. Na przykład taka piękna ramka na zdjęcia w złote gwiazdki. Od razu przykuła moją uwagę. Tutaj tak jest karta, <laughs> bo w środku już jest zdjęcie mojej córki, jak wiadomo, ja jej nie pokazuję. Taka ramka wykonana jest bardzo porządnie, z takiego mm, materiału, przypomina mi trochę w dotyku welur i fajnie będzie komponować się w magicznej przestrzeni. Taki budżetowy dodatek, który robi wrażenie. Nie mogę nie wspomnieć o plakacie czarownicy. Taki plakat wydrukowany na płótnie z informacjami na temat właściwości ziół powinien się spodobać każdej wiedźmie. Wiem, że mówiłam o nim w zeszłorocznym prezentowniku, który swoją drogą Wam polecam, bo te prezenty z zeszłego roku wciąż są jak najbardziej aktualne. No ale słuchajcie, od tamtego czasu przybyło nowych widzów, a ja wciąż tak samo mocno jestem w tym plakacie zakochana. Dodatkowo w sklepie Czary Mary znajdziecie go w różnych zestawach z książkami magicznymi. I taki zestaw też wychodzi o wiele taniej niż mielibyście kupować różne rzeczy, książki i plakat osobno. Przejdźmy do zapachów, to co tygryski lubią najbardziej. W zeszłorocznym prezentowniku nie pokazywałam Wam żadnych perfum. W tym roku pokażę Wam przewspaniałe perfumy idealne na prezent. Słuchajcie, moja pierwsza propozycja, świąteczna, nietypowa, ale za to z charakterem, to perfumy Lalique Encre Noire. Są to perfumy teoretycznie dla mężczyzn, ale ja je mojemu mężowi kupiłam w zeszłym roku pod choinkę i przyznaję się, mam nadzieję, że też nie będzie tego filmu oglądał, że czasami mu je tam podkradam. Generalnie nie kierujcie się płcią przy wyborze perfum, a nutami. Podobno Encre Noire to ulubiony zapach Roberta Makłowicza. Jeżeli to Was do nich nie przekonuje, to może zainteresuje Was fakt, że perfumy te mają w składzie cyprys, wetywerię, piżmo i drzewo kaszmirowe. Co może dać nam ta mieszanka? Coś bardzo nietypowego, Coś zgoła odmiennego od tego, co można wywąchać na ulicach, na ludziach. Jest to zapach mroczny, leśny, jak zimowy las. I gdzieś mi przemknęło <laughs> w jakichś recenzjach, że tak mógłby pachnieć Hannibal Lecter. Także możecie wyobrazić sobie skalę mroku tego zapachu. Jest to zapach bardzo melancholijny, gotycki yy, i przy tym w bardzo dobrej cenie i naprawdę nie jest popularny, mimo że bardzo łatwo go kupić. Polecam bardzo fajny zapach dla miłośników mrocznych, leśnych klimatów, wilkołaków i wampirów, przy tym w dobrej cenie i fenomenalnie się utrzymuje. Girl of Now od Elie Saab to z kolei kompletnie inny zapach, ale równie piękny. W składzie mamy pistacje, migdały, kwiat pomarańczy, gruszkę i jeszcze chyba mleko migdałowe, fasoletonkę, no i jeszcze parę innych składników, ale tam tych już nie pamiętam. <laughs> Ojejku, jaki to jest piękny zapach. Wszystkie te składniki tworzą zapach łudząco podobny do smaku. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale spróbujcie to sobie wyobrazić. Do smaku lodów pistacjowych. Dokładnie. Bardzo nietypowy, zwracający uwagę, słodki, upojny zapach z mocno wyczuwalnymi pistacjami i migdałami. No i ten flakon. Przepiękny. Te perfumy również nie są tak popularne jak wiele innych mainstreamowych zapachów, mimo że są wszędzie y, dostępne. Osobiście rzadko kiedy go czuję na innych osobach, a świetnie się utrzymują, wspaniale rozwijają, no i przede wszystkim pachną pistacjami, migdałami, czymś naprawdę nietypowym. Bardzo fajnym pomysłem na prezent jest voucher na tatuaż, szczególnie dla miłośników tatuaży lub tych, którzy chcą sobie zrobić pierwszą dziarę. Warto przy tym kierować się stylem tatuowania artysty. Jeżeli lubicie lub osoba, której robicie prezent, lubi mroczne klimaty, to bardzo polecam Wam Kamilę z Poznania, która tatuuje pod pseudonimem Mrzawka. Jej prace są po prostu genialne. Spod jej igły wyszedł mój najnowszy tatuaż, który robiłam bodajże w na początku października. Właśnie widzicie fragment mojego uda z motywem z koraliny. Cudo! W prezentowniku nie mogłam nie umieścić propozycji biżuterii. W sklepie Czary Mary znajdziecie bardzo duży wybór biżuterii, srebrne zawieszki z runami, pentagramy, symbole magiczne, e, magiczne amulety. Jest tego naprawdę dużo. Ja w tym roku chciałabym Wam pokazać wisiorek z zawieszką w kształcie grotu z minerału, który zwie się Andarą. Do wyboru jest wiele różnych odmian kolorystycznych. Ja mam akurat niebieską. Andara to po prostu szkło krzemionkowe. Podobno Andara jest swoistą materializacją kryształowej energii, jednym z najpotężniejszych kamieni, i pochodzi z samej Atlantydy. Posiada wiele magicznych właściwości. Niezależnie czy w to wierzycie, czy nie, musicie przyznać, że jako biżuteria prezentuje się pięknie. Kolejna piękna zawieszka to pentagram, ale nie byle jaki, bo z gałązek lub jak kto woli różdżek. Wygląda naprawdę pięknie i przywodzi na myśl rustykalny klimat. Ten konkretny pentagram wykonany jest ze stopu cyny, ale w sklepie Czary Mary znajdziecie również pentagramy srebrne. Bogini Spirali z chryzoprazem to przepiękna zawieszka wykonana ze srebra oczywiście. Spirala to symbol zmiany, ruchu energii, poznawania samego siebie, natomiast zielony chryzopraz poprawia samopoczucie. Obecnie w sklepie Czary Mary trwają promocje z okazji Andrzejek. Do pierwszego grudnia możecie kupić książki o dywinacji oraz akcesoria do wróżenia przecenione o czterdzieści procent, natomiast do dwudziestego pierwszego grudnia możecie skorzystać z mojego kodu dziesięć paranormalia, który daje dziesięć procent rabatu na zakupy powyżej sześćdziesięciu złotych. Zachęcam do korzystania podczas robienia prezentów. Na koniec mam dla Was propozycję biżuterii rękodzielniczej od dwóch bardzo utalentowanych artystów. Pierwszą artystką jest Nirkwen, która robi fantastyczną biżuterię z minerałami. Na jej Facebooku możecie znaleźć wiele gotowych już produktów. Nirkwen tworzy unikatowe produkty i z tego, co widziałam u niej, <laughs> cytując klasyka, nic dwa razy się nie zdarza. Jeżeli <laughs> lubicie biżu z minerałami, z magicznym twistem, ta od Nirkwen na pewno Was zachwyci. Wspaniałą biżuterię tworzy również Venus Galeria. Ja mam od nich jeden pozłacany komplet. To jest polska marka biżuterii, która mocno inspiruje się naturą. To, co ja mam akurat, to są tuje. Mój zestaw to kolczyki i zawieszka w kształcie pozłacanych gałązek tui. Jest przepiękna, uwielbiam ten zestaw. Już parę razy miałam go <laughs> na święta założonego. W Venus Galeria znajdziecie biżuterię dla niej i dla niego. Piękne broszki, kolczyki, bransoletki, biżuterię na szyję oraz biżuterię ślubną. I tak oto doszliśmy do końca tego filmu. Wybrałam różnorodne propozycje wspaniałych artystów i poza perfumami w zasadzie same polskie rodzime firmy, w których możecie zaopatrzyć się w prezenty dla siebie i bliskich. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie kciuka w górę, napiszcie w komentarzu, co chcielibyście znaleźć pod choinką. Do zobaczenia w kolejnym magicznym odcinku.